Jak wyglądają moje przykładowe zakupy do akademika? Zawsze staram sobie tak, będąc na zakupach, wszystko zapisać i wyobrazić sobie już gotowe posiłki. Tutaj to jest taki róg śniadanie, kolacja, bo podzieliłam te zakupy. Staram się zawsze kupić jakąś wędlinkę, nie jestem wegetarianką ani weganką. Uwielbiam też słodycze, więc to jest zawsze osobna po prostu przegródka w moich zakupach. <laughs> Ale tutaj część udało mi się dorwać na takiej przecenionej półce w Lidlu. Bardzo, bardzo, bardzo polecam Wam tam zaglądać, bo takie produkty, na które nigdy bym się w życiu nie zdecydowała, gdyby nie były na przecenie, dzisiaj były w bardzo korzystnych cenach. No i dorwałam też na przecenie kurczaka i jakieś tam rzeczy na obiad, woda, jakieś produkty higieniczne i chipsy z salsą. Ogólnie kupiłam 41 produktów za trochę ponad 200 zł. Może nie jakoś bardzo studencko, ale też nie zwracałam specjalnie uwagi na to, żeby te zakupy były bardzo jakoś ekonomicznie. Ze względu na to, że jest Sylwester, bardzo chciałam Wam podziękować za to, że mnie oglądacie w tym roku.